Witam was w kolejnym odcinku z poradników do Entry Pointa. I jakbyście się ciekawili, no to to jest moja szósta czy tam piąta próba nagrania tego odcinka. No ale cóż. Dzisiaj tutaj będziemy robić mapkę Lakehouse, powiem wam. Wytłumaczę wam, jak robić tą mapkę Lakehouse. Zagramy na rookie, ale wytłumaczę wam, co się zmienia na legendzie i takie tam. Zresztą na legendzie mało rzeczy się zmienia. Pokażę wam też lokacje wszystkich ważnych miejsc. Dobra. Źle coś powiedziałem, no ale... No i tak, co będzie nam potrzebne w tej misji? Będzie nam potrzebny perk, co nam pozwala kupować mikrokamery. Jest nam potrzebny perk do blowtorchów. Jest nam potrzebny złodziej. Haker nam nie jest potrzebny. I blowtorcha nie potrzebujemy, bo możemy zrobić albo wziąć albo drilla, albo blowtorcha, albo nie brać ani tego, ani tego. A mikrokamera też jest opcjonalna. Pokażę wam dlaczego. No tak wygląda mój ekwipunek. No to rzeczywiście są potrzebne perki, co nam zwiększają, co nam zmniejszają widoczność. Patrzcie, tam jest kamera i na nią na legendzie trzeba uważać strasznie. Bo ona nas nawet tutaj dosięga. Tutaj się zawsze przechodzi, no i się patrzy zawsze tutaj. I tutaj niestety jest jeden ochroniarz. A tu jest drugi ochroniarz. Też tutaj trzeba uważać, dlatego że tutaj jest też ochroniarz często. Nie przechodzić, kiedy ten ochroniarz tam przechodził górą. Patrzcie. Tutaj musimy odpowiadać na radio. I możemy odpowiadać tylko na... I ja mogę odpowiadać na dwa radia. Dlatego, że mam jednego perka. Jak wy zaczniecie w tą grę grać, to nie będziecie mogli odpowiadać na dwa radia. Tylko na jedno radio będziecie mogli odpowiadać. Dlatego wam nie polecam zabijać tutaj nikogo. To jest też taka ciekawa miejscówka dla nich. I teraz, aby znaleźć to, no to byście musieli przejść dookoła tego całego domu.
Aby to pudełko znaleźć. Dlatego nam był potrzebny lockpick. Aby to otworzyć. Chociaż mogliśmy też drillem i byśmy nie potrzebowali wtedy lockpicka. Ale lockpick jest też potrzebny do jednej ważnej rzeczy. Okej, no to teraz sobie wejdę tędy. Musicie zapamiętać, którędy tutaj weszliście. Ja wszedłem tędy, sobie muszę zapamiętać. No i tak. Teraz ważna rzecz. Teraz musicie szukać kodu do sejfu, który musicie później otworzyć. I też ja będę w międzyczasie szukać kamerownika. Właśnie teczka z tym kodem może być tutaj albo tutaj. W tym pokoju. Właśnie też może być tutaj ta teczka. Ale tutaj jest bardzo rzadko ta teczka, ponieważ pierwszy raz tutaj zauważyłem tą teczkę. No i od razu mam kod. No i też tam jest teczka. To może być tutaj teczka. Też tutaj może być. I wydaje mi się też, że tam jest. Tam też może być. Pójdę tutaj na górę. I też teczka może być tutaj. Tutaj i chyba tutaj. Przepraszam za to, że będziecie słychać moje klikania w tle. I sorry też za to, że będą szumy. Ale nieważne. Teraz szukam, jakbyście ciekawi, to teraz szukam pokoju z kamerami. I jak znajdę ten pokój z kamerami, no to powiem wam o jednej ważnej rzeczy. To sobie zahaczyłem to zadanko. Tutaj jest kolejna teczka. No też tutaj może być ta teczka w garażu. I ta teczka też służy po... Teczkę też trzeba zbierać, po to jak chcecie mieć więcej kasy. Jeszcze wam daję bonus. O i też tutaj może być teczka i tutaj może być teczka. I chyba tutaj. Tak wiem, nie przygotowałem się trochę, ale... No nie chcę się po prostu przygotować do takich odcinków, jeszcze kiedy mam taką małą widownię. Też chyba tutaj może być ta teczka, ale no nie jestem pewien.
Dobrze, otwieramy tutaj. Tutaj niczego nie ma, więc pewnie będzie tutaj kamerownik. To jest jeszcze jedno miejsce, którego nie jest. Tam to miejsce szukałem przecież. O, widzicie, tu jest kamerownik. I tutaj nie zabijacie go, tylko przesłuchujecie go. Tam tych innych ochroniarzy nie dało się przesłuchiwać, a tego można przesłuchać. No i teraz jak naciśniemy sobie J, no to musimy załatwić głowę ochrony. Jak go tutaj załatwimy, to on nie weźmie radia. To możemy jego kartę wziąć. A drugą sobie już zabiłem. Wewnątrz są chyba dwie osoby. O ile się nie mylę. A nie, trzy osoby. No wiedziałem, że albo dwie, albo trzy osoby są wewnątrz. A na zewnątrz są chyba dwie, albo też trzy. No i patrzcie, tutaj mi była potrzebna kamera, aby ją dać tutaj. A jak załatwimy tego szefa ochrony, no to możemy załatwić każdego, no i nam ta kamera wtedy nie jest potrzebna. I blowtorch był mi potrzebny, dlatego że możemy tutaj to otworzyć, ale też mam kartę, więc mogę time lock otworzyć, ale to trwa 30 sekund i szybciej mi jest tym blowtorchem to otworzyć. Zobaczycie, że ja szybciej to blowtorchem otworzę. I tutaj naprawdę każda sekunda się liczy, dlatego że tutaj po 10 minutach na legendzie przelatuje helikopter. Nie wiem, jak jest w innym poziomie trudności, ale też na innym poziomie trudności na pewno przelatuje helikopter. Widzicie? 5 sekund zostało. I też jak macie... To jest dobre na głośną misję. Jak macie snajperkę i odpowiedniego perka, albo shotguna i odpowiedniego perka, no to możecie w to strzelić. To ogólnie powoduje to, że możecie otworzyć drzwi. Bez otwierania tego time lockiem, a niczym innym. Teraz szukujemy komputer, aby... No ogólnie, bo to jest zadanie nasze. Że musimy przeszukać komputer cały. Czekajcie, czekajcie. Naprawdę jeszcze jedna osoba mi tu została? Czy to po prostu cień ochroniarza sobie jest na zewnątrz? No nie wiem. A i też do tych Phoenix Intelów to jest bardzo ważna rzecz. Ponieważ jak to wywalę sobie, no i to wezmę, no to to mi będzie dawało więcej kasy. To nie jest tak jakieś mega ważne, ale na start oczywiście to się przyda.
I teraz wychodzimy wyjściem, którym weszliśmy. I chcę zabić sobie tutaj ochroniarzy, tak po prostu. No i jak chcecie zobaczyć moje próby zrobienia różnych misji na legendzie, no to możecie zostawić łapkę w górę i komentarz. Chyba tutaj nigdzie nie będzie tego innego ochroniarza, więc chyba załatwiłem każdego ochroniarza na tej mapie. To jest bardzo przydatne, dlatego że kiedy bierzemy torby, jesteśmy conspicuous. Kiedy biegniemy, to jesteśmy conspicuous. I teraz sobie weźmiemy... Idziemy sobie teraz na dół do tego sejfu, do tej komputerowni. Czy jak to się nazywa. Ale ta kamera była nam potrzebna po to, że jak sobie naciśniemy B, no to możemy tutaj patrzeć, dlatego że ci ochroniarze widzą te otwarte drzwi. I oni na nie reagują, jak są te otwarte drzwi. Jeszcze wtedy włącza alarm, no jest nieprzyjemnie. Bierzemy serwer i uciekamy. Pokażę wam dwie drogi na ucieknięcie. I jak chcecie więcej expa, no to zróbcie... No, ogólnie jest sposób na więcej expa i sposób na mniej expa, ale szybszy. Sposób na mniej expa, ale szybszy jest taki, że po prostu tutaj biegniecie, wyciągacie broń i niszczycie tą szybę. Ale będzie alarm, więc musicie szybko tam dojść. Ponieważ kiedy jest alarm, no to będzie helikopter. Ale też możecie wyjść drzwiami, którymi weszliście. Dlatego musicie zapamiętać, którymi drzwiami weszliście. I teraz sobie lecę do łodzi sobie idę teraz. Jezu, dzisiaj nie umiem wysłowić. No i sobie uciekamy normalnie. Naruki, no alarms, no kills, pro bonus, kontrakt, bonus. Proszę bardzo. Jeszcze dostałem kasę za te Face Intel, no i też dostałem kasę za tą teczkę, co przeszukałem, tą teczkę dodatkową. Dajemy lobby. I tych, jakby się ciekawili, no to tych Face Inteli jest 9? Nie, 8 jest na mapie tych Face Inteli. Jest 8 na mapie Face Inteli, dlatego potrzebujecie 3 osoby do zrobienia tej misji ze wszystkimi Face Intelami.
No i zrobiliśmy kolejną mapę. Przepraszam. Kolejną mapę zrobiliśmy i w kolejnym odcinku zrobimy sobie mapkę Withdrawal, czyli jedną z prostszych misji w całej grze, ale najbardziej wkurzającą. A to cóż, będę się z wami żegnać. Na razie.